Hej, witam serdecznie w odcinku jeden Impostor kontra piętnaście innych osób. Pamiętajcie o subie, o lajku i miłym komentarzu. Tytuł jest trochę clickbaitem, bo fakt, jestem samotnym impostorem, no ale nie jestem sam, jest przecież jeszcze jakiś na pewno neutral, prawda, który mi pomoże. No zaraz się okaże, że tak, więc lekki clickbait, ale nie ma co się przejmować tutaj. E, komsy i zobaczcie, co się dzieje. Komsów nikt nie naprawił, czyli prawdopodobnie mamy inżyniera, więc nawet taka potocznie nic nieznacząca zagrywka coś nam pomaga. I tak, tutaj otworzyłem specimena. Ugh, weszli, nie zdążyłem Horneta tutaj dziabnąć, ale taki był generalnie mój plan, jak coś tam claimować specimena, jak zwykle. No ale nie udało się, no ale przynajmniej mam tutaj dość mocne alibi, Venqu mnie powinien wyczyścić. No ale mamy tutaj meeting i widzimy, zobaczymy, co się stało na meetingu, ale zobaczcie, jedno ciało, znaczy dwa ciała, tylko jedno pokazało. Ciekawe.
Ogólnie to znalazłem trupa. Widziałem, jak ktoś stamtąd odbierał. Mam wrażenie, że to był albo Hornet, albo Wuwecz, albo Patri.
Ja, ja się przyznaję. Ja się od razu przyznaję. Ale widziałem kogoś, że ktoś był koło. Widziałem, że w, u Wojtuś jest w Weaponsach, robił sobie pobieranie i kogoś jeszcze mijałem. Tylko nie pamiętam koloru właśnie, dlatego.
Potwierdzam. Chodziłem do Weaponsów i robiłem dogląda.
A gdzie jest ciało?
A um, Joaquin może wypowiedzieć się.
E, przy dolnym, przy wyjściu e, z e, Office'a w stronę, w stronę e, O dwa.
Ja się od razu przyznaję.
Hornet, ty tam się w sumie kręciłeś w okolicach.
Ja się od razu przyznaję, że ja tam byłem i tyle. Ale ja nie zabiłem tego ciała.
A ja A ja mogę powiedzieć, że ja wychodziłem z O dwa do Weaponsów.
To się zgadza akurat.
Ofisie, a w ofisie mnie nie było.
E, tak, ale Hornet tam się kręcił.
Ogólnie, ogólnie są, Ogólnie są y, oskarżenia do mnie, a ja mówię tak, że nie wiem, co się dzieje, ja ogarniam sobie rolę, bo w ogóle jej nie rozumiem.
Office'a. Znaczy nie oskarżę, ja tylko mówię, że byłeś w okolicy.
No cze, oczywiście robię sobie taski. Widziałem Tureta i ciebie w labie potem.
Fajne taski, gdzie nie ma tasków.
Ja.
Znaczy co? Nie,
Eee, czekajcie, a ja mam takie pytanie, czy obławę wywaliło, czy został sprzątnięty?
Nie wiem, musimy zgadywać.
Wyszło leave, w sensie było tam, że wyszedł z gry, ale nie wiem, czy go ktoś zabił, czy nie.
No.
I don't know.
Hmm.
Możliwe, że scavenger, a też możliwe, że jest janitor.
Że janitor, albo go po prostu wywaliło, ale tego się nie dowiemy nigdy.
Hmm.
No to co, skip.
Chyba tam.
Dobra. No dokładnie, ja tylko jeszcze tak od siebie dodam, y, y, bo też byłem wymijany w tym gronie, y, to tak, w okolicach Office'a mnie w ogóle tam nie było. Byłem w okolicach od was, y, tam widział mnie Wojtek, y, jak robiłem y, tam downloada, tam przy drzewku. Y, potem y, chyba Pryw mnie widziała, jak y, butelki od napełniałem i, i skończyłem właśnie dopiero w communication.
Venqu, czemu się nic nie odzywasz?
Właśnie, Venqu jest sus.
Benek
Czemu?
Bo się nie odzywa.
Się paruwa nie odzywa.
Ej, nie no, rel.
I, i Moriel, ty jesteś weź.
Nie chce, on nie chce nam się wtrącać w dyskusję po prostu.
Ej, wiadomo ile ciało w ogóle ma to ciało?
Nie.
Tak?
Ile ma ciało w ogóle? To pierwsze co zgłaszaliśmy.
Nie wiem, jest świeże, bo na Vitalsy patrzyłem
Nie
No właśnie.
jakieś, nie wiem, siedem sekund temu, osiem sekund temu, a...
Padło.
Bo, ej, bo Venqu na mnie wękuje.
No nie słychać go było, no.
Najgorzej.
W sensie on się świeci, jakby coś mówił, ale tak...
No.
No i dobrze, no i jak widzieliście tutaj, dobrze, że Horneta nie zabiłem, było jakieś tutaj podejrzenia na niego. Generalnie z meetingu tego już wiemy, że za te ciałka mógł odpowiadać albo Hornet, albo Wuwex. No ale cóż, pasowałoby kogoś zabić. Więc tutaj już no, światełko, jakieś coś tutaj. No i znowu Peszek, bo jest Chipsek, jest Elixon. Więc jako tako zabić nie można było. Jest Wuwex, więc y, taktyczna ucieczka. Tutaj <laughs> mały Grand Prix. Ale chyba odpuścił, bo byłoby to zbyt podejrzane. Witalsy, żeby zobaczyć, czy coś się dzieje, nic się nie dzieje. No jest y, Turecik, no ale nie mogłem go zabić, bo ciągle kogoś mijam. To jest właśnie takie, no grasz samotnym impostorem. I tak właśnie to wygląda, no tutaj Venqu. No taka sytuacja troszeczkę, no w końcu już tutaj musiałem kogoś zabić. No i tam Venqu widział mnie, ale pamiętacie poprzednią rundę, dostałem tarczę od niego na koniec rundy. Więc tutaj no perfidnie niestety tą wiedzę na tym meetingu <laughs> wykorzystam, ale wyszła zabawna sytuacja, zresztą sami sobie zobaczcie.
Jak to fajnie wyszło.
No, teraz zobaczymy.
Czy będzie go słychać?
Venqu
Nie słychać go.
Nie Venqu.
Nie, nie!
Halo, Venqu.
Czekajcie, stop. Czy ktoś z nim był i czy może coś opowiedzieć w takim razie?
E, ja, wiem tylko, że z Rawikiem był, szczerze pamiętam.
Ja-
Aha, czyli Discord mu zrobił Brockmana, okej.
Tak.
Y, poczekajcie, Venqu, Venqu wejdź. Aha, nie no, to
Nie, nie słyszę nas.
Czekajcie, ja ogólnie od siebie mogę powiedzieć, że y, w trakcie komsów on, Gawwik i ktoś jeszcze y, byli w elektryku.
Ja byłem tam.
Też coś-
Ja byłem.
E, Chipsek też był. Czy, w ogóle Chipsek to naprawił światła, o.
Tak, ja naprawiłem światła i jeszcze chciałem się spytać, bo dawno nie grałem w Stellary, ale co ci się tak Turec śpieszyło?
Ja na-
Gdzie?
Tak jakby byłeś y, dwa razy szybszy niż my wszyscy i to, to nie był czasem taki jeden neutral killer?
Bo Dawid jest ten.
Y, nie, by- nie byłem szybszy, nie wiem kiedy.
To był raid.
Jest Wraithem. Wraithem.
No,
Nie,
Które jest
Potwierdzony
nie, akurat nie jestem Rave.
Jesteś Wraith.
Tak, tak, bo Chiefs powiedział, że ja się szybciej ruszam, mimo tego, że jestem
Nie, nie,
ale pięć osób to widziało na komsa.
Ja to wiem, ja to, wi- ja to wiem z mojej roli.
Hmm.
No, Exe się nazywa.
Wywalmy Tureta po prostu.
Zatem, że Exe nie może.
Wraith lubi używać abilitek.
Mm.
A czy chcemy go od razu wywalać?
Tak.
Sytuacja jest stabilna, mamy mało killi, e, połowę tasków.
Dosłownie.
I chcesz ryzykować więcej.
Wraithem, który ma Blackmaila.
Trochę Exe push.
To nie to, neutrale nie pomagają nam.
Mm, Da, dajcie na razie skipa, jak jestem Wraithem, to może ktoś przy mnie
Po prostu go
O, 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 o.
biegać, czy mnie odbiegnę.
O, działa!
Nie, nie, nie ja!
Dobra, Discord jakiś odklejony, ja nie wiem, ja tutaj zmieniam, mam tak samo cały czas, wyłączam, włączam, wyłączam, włączam i teraz jest git.
Teraz słyszymy.
Dobra, co ja miałem powiedzieć? Ja już zapomniałem, co ja chcę powiedzieć. Ciało znalazłem.
Gdzie ciało, jak ciało?
Eee, ciało, ciało. Hmm.
No
Aha, dobra, obok O dwa. Obok O dwa.
O, to jest!
Dużo pogada.
Co żeś się nagadał?
Jezu, Ririka, nie pisz, proszę cię.
Nie, nie, to był stream snipe.
To co, Tureta?
Nie.
Co to było, do jasnej?
nie.
Jezu, to niekoniecznie był stream sniping.
Jesteście okropni.
Ale
Led, ledwo Venqu ogarnął Discorda, a wy już go strzelacie, no co wy robicie?
Dobra. Joaquinki, które nie mogli tego strzelić, to jest tego pewny.
Hornet, bo zaraz bana dostaniesz, tutaj możesz głosować po zagłosowaniu. Znaczy możesz strzelać po zagłosowaniu.
Znaczy po zagłosowaniu.
Ale to jest Tureta. W stu procentach.
Nie wiem, jak ci wyszło, że ktoś nie może.
no, ale kto strzelił?
Nie wiem, pewnie sam się wywalił.
No właśnie. Nie, wątpię, żeby sam się wywalił.
Jo.
Kwestia trzy
Już od razu Tureta strzelcie, że w raid.
wskazywało na jego rolę. Bo tutaj nie ma czegoś a la Doomsayer, co nie?
Ja, ja ostatnio widziałem Patricksa, jak wchodził do, do górnej dekontaminacji.
Nie.
E, jeszcze Dan, y, dodatkowo Mojlo mnie wiedział.
Patryk, zdaruj sobie ten akcent, proszę.
Czemu nie Tureta?
Nie, dziw, dziwna ta gra.
No.
Teraz ja zginę, dzięki wam.
Od, odkleja totalna.
Jezu, uwielbiam tę grę już.
E, prze- jakby to powiedzieć, przepraszam.
Ja
<laughs> Generalnie, gdyby nie to, że Venqu dał mi tarczę, no to byłoby już po grze, no. Bo wpadłem, on tam nie widział, on by to powiedział, więc no generalnie musiałem strzelić. I na szczęście dał mi tarczę, więc wiedziałem, że jest tym medykiem. Ale zobaczcie, na plusy przynajmniej byłem na tyle miły, że pozwoliłem mu naprawić mikrofon. Nie strzeliłem go od razu, tylko przynajmniej wywołałem uśmiech na twarzach wszystkich innych. I tak, byłem ten zły i niedobry, to ja go strzeliłem. Tutaj się Turet troszeczkę nadział. No i szybka runda, szybki kilik, ale też fajnie wyszło. Zresztą meeting.
E, to tak, ogólnie ciało jest bardzo świeżutkie, bo kiedy odklikiwałam e, w laboratorium tę drugą część choinki, to widziałam zabójstwo e, w tym wencie w kiblach i tamtędy uciekł zabójca.
A wiesz kto to mógł być?
E, wydaje mi się, że to był jakiś jasny kolor, ale nie jestem w stanie w pełni określić, bo no, byłam z- za ścianą i no.
Jeden problem mamy z głową.
Ja właśnie, e, właśnie powiem ci jedno, jak mówisz, że uciekł z wentem,
Przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie widziałam e, dymu w deko.
To właśnie ja z drugiej strony widziałem, bo tam jest went, który wiadomo, z Office'a do laba jest łączenie, więc prawdopodobnie ktoś z, ko- z takich kolorowych to prawdopodobnie Chipsyk. Bo to był bardziej y, y, kolory, a, ale y, żółto-słoneczny.
Jezu, ja ten akcent uwielbiam.
Może tak być.
E, ewentualnie mam pytanie do Wówekso, bo ty też byłeś w labie. Kojarzysz, czy ktoś oprócz nas był?
Tak, był tam Gawwik na pewno, był chyba Joaking i jeszcze jedna osoba, która chodziła, chyba Patrick.
W labie mnie nie było, w labie mnie nie było za bardzo.
W labie też mnie nie było.
Tylko pamiętam,
Pod moją teorię jasnego koloru by Joaking pasował, ale nie chcę go tak oskarżać od razu.
no to pamiętam, że, że był na pewno Gawwik.
Ja sobie, czekajcie, bo ja sobie, ja mogę, pamiętam, po
Jest, byłem.
Że jasny,
momencie, ja robiłam, skończyłam robić tą e, choinkę i miałam iść odklikiwać. I kogoś mijałam. Ktoś, kto wchodził do elektryka. I mi się wydaje, że szedł właśnie ze strony laba. Ale to wtedy by mógł was minąć, więc nie wiem, czy by to się łączyło. Chociaż może...
Mi się wydaje...
Ale jeśli uciekł wentem i uciekł spod, to by mógł uciec do elektryka.
Mm, ale wenty z laba nie prowadzą do elektryka.
Ale nie, że chodzi mi o to, że wiesz, wychodzi z laba, wchodzi ten niższy i stamtąd odcieka po, od, wiesz, idzie w stronę drzwi i ze strony drzwi rura do elektryka.
A, że od dołu laba. A o tym mówisz.
No.
Bo ile sekund y, by mi zajęło dobiec z tego guzika do tych kibli? Chyba cztery sekundy? Plus minus?
To jest, to, to byłoby chyba to wykonalne.
Tak pięć sekund bym założyła, że to ciało ma, bo nie liczyłam dokładnie, po prostu zobaczyłam, że padło i biegłam zgłosić.
Mm. To jest to wykonalne, jeśli się nie mylę. I z
Dobra.
Tak.
takiego, i tak właśnie to był też jasny kolor.
No,
Proponuję...
I teraz, teraz wiem, ja nie chcę nikogo oskarżać, tylko że ja bardziej widziałam dół.
ja, ja nie chcę na nikogo wytaczać oskarżeń, nie?
I po kolor, bo pamiętam kolor tego dołu, więc to by mógłby być łapie na Patrixa lub Horneta. Ale tu nie, tutaj nie
Nie.
<clears throat>
oskarżam. Nie oskarżam, bo to jest, bo może to nie być wykona-, jest to wykonalne, ale czy tak było, nie wiem. To mógłby być to zbieg okoliczności.
Dobra, nie widzimy impostorów. Nie widzimy impostorów, więc musimy, nie wiem, na, na czułe grać. Robić tak.
No, ja bym po prostu stosowała właśnie Patrixa, Hornecika i może Joakinga ze względu na te niby białe, co widziałam, ale no
Dzięki.
Dzięki.
wiadomo.
I w ogóle fajnie, że dajecie mi robić task.
Eee, dobrze, więc tutaj prawie wpadliśmy, ale nie było tak źle. Chociaż nie wiem, jak Priv mogła za ścianą widzieć jasny kolor. Takie troszeczkę dziwne, ale Among Us to jest specyficzna gra, więc czasami jakiś tam bóg się zdarzy, że coś widzimy, czego nie powinniśmy widzieć, że powinniśmy zniknąć, a na przykład nam ubranka zostają. Kto wie, ten wie, czasami tak bywa. I tutaj fejkowanko, fejkowanko i czy będzie ta sytuacja, czy nie? Tak, odpaliłem reaktor i tutaj widziałem, minąłem Horneta i Joakinga i to mi tak uratowało tyłek, bo zobaczcie, co ja odwalę. Tutaj naprawdę, gdybym był, umiał lepiej montować, to bym zrobił to oh shit, bo zabiłem i priv. Masakra, ale postanowiłem troszeczkę przybłaznować. No bo dlaczego nie, no. Mieszamy w głowie i patrzcie na meetingu, co zrobiłem. Po prostu, że mi to uszło na sucho, to masakra.
Pytanie ze stu punktów, czy Morfling może wentować?
Może.
Eee, co?
Mo-
Kurna, to mogłam poczekać jeszcze.
A kto wentował niby?
E, Gawwik?
Eee, co?
Eee?
No właśnie.
Co?
Lilika, ty byłaś tu.
Nie, stara, jakby
Dobra.
Czekaj, czekaj, ja mam pytanie, Prit.
ja mam laga, co się właśnie wydarzyło.
Jak ty zobaczyłeś, że Gawwik wentuje? Skąd?
E, to było na takiej zasadzie. Ja i Patrix, znaczy Patrix naprawił la-, e, lewy reaktor, ja tam do niego dobiegłam. Razem sobie wybiegamy. Przyłazi sobie Gawwik, ja tak patrzymy na siebie chwilę, on potem se skacze po tych wentach. Potem przybiega Lilika, obie tak się patrzymy i w końcu stwierdziłam, że zgłoszę, bo takiego mindfucka po prostu miałam i dopiero wtedy uświadomiłam sobie, że, że mo-, czy Morfling może tu wentować taką, teraz mam rozkminę i czy nie za wcześnie zaprostowałam.
Nie tylko ty.
No to chyba tak, bo ja byłem, jak się zaczął reaktor,
Hmm.
Gdzie?
Hornet, y, tam się minęliśmy i ja byłem w Boiler Roomie.
Tak, owszem.
Czekaj, wait.
Byliście tam razem teraz?
Znaczy nie, jak się reaktor zaczął, oni poszli sobie tam do góry, a ja w boiler roomie robiłem
A, dobra.
Wait, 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 ja mam...
taska.
Ja chyba mam tego Morphlinga, to jest Wojtuś Army, dlatego że e, mijałem go w ofisie, teraz wychodził gdzieś około, w sensie tam pięć sekund temu.
Ale to byłem ja.
Owszem.
No właśnie, i ty mogłeś być przebrany za, za tego, za Gawwika.
Nie. Nie, ja, ja Gawwika w ogóle nie widziałem.
No, <laughs> ale ty jesteś podejrzany przeze mnie jako Morphling jego.
Znaczy Gawwik e, teraz skończył oficjalnie z jedną osobą koło siebie.
Mm.
Na wizji. Skąd ja to wiem?
Do, dobra.
Wiem. Po prostu wiem. I użyte zostały pięć abilitek łącznie w tej rundzie.
Hornet, nie claimuj roli, please.
Mm.
Ach, skąd wiesz, że ja nie bejtuję?
Mm, w sumie.
Sek.
Tak, Hornet lubi tak bejtować.
Dobra, to po kolei. Ririka na pewno nie jest morflingiem, ja też, z wiadomych przyczyn. E, Gawwik z kim był?
Mm.
Yy, nie byłem z nikim, mówię, że skończyłem na końcu w boiler roomie i przed, jak się reaktor zaczął, to się z Hornetem minąłem.
Owszem.
Okej, czyli wy... Ale dobra, i tak byś nie zdążył. A co wiemy o Joakingu na przykład?
E, górne deko.
Górne deka. Ktoś, nie wiem, widział cię w ciągu ostatnich sekund? Naprawiałeś na przykład reaktor?
Nie. Ostatnią osobę, którą...
Czekaj, górne deko?
Ej, kto?
Boże, czyli faktycznie tego Psychika claimował.
Jak to górne deko?
I ja.
Dobra.
Jesteś górny.
Dobra. Y, w, y, ostatnią osobą, którą widziałem, to był Gawwik w O dwa.
Gawwik było dwa, dobra.
To by się zgadzało, bo był w Boiler Roomie.
Ja King kłamie.
Mm.
Ile ciało ma sekund?
Chips.
E, kurde, Ririka, kojarzysz ile?
Nie, jakby ja przyszłam, ono już leżało.
Ej, ej, dziesięć sekund, dziesięć sekund.
dziesięć sekund bym założyła, bo nie
No, zmienię.
Ej, dziesięć sekund do głosowania, skipujemy.
pamiętam, nie liczyłam.
Ja Kinga nie była w górnej dekontaminacji.
Ja bym sasowała Wojtka w takim razie, bo...
No byłem koło dru-
To, że uszło mi to na sucho, to jest hit. To, że nie dostałem sasa, tylko Wojtek był sasowany z tego, to jest drugi hit. Ale widzicie, nawet jak odwalicie jakąś pepegę, coś zepsujecie, to nie warto walczyć do końca i nie ma co się poddawać. Bo widzicie, wyszło coś fajnego, nawet nie jestem z tego jakoś bardzo podejrzany. Fakt, że to, że minąłem nam Horneta i Joa Kinga, bardzo mi pomogło. I tak, tutaj chciałem polować trochę na priv, fejkowałem kabelki, ale przyszedł Wuwex. Z pierwszej rundy wiadomo, dlaczego się desantujemy stamtąd. I tutaj troszeczkę, jakby to powiedzieć, skupiłem też trochę mój błąd, bo troszeczkę skupiłem się za bardzo na tym, żeby dorwać tą priv.
Bo no widziała mnie, nie chciałem dopuścić do sytuacji, że jednak zostanie ona na końcu gry i weźmie na mnie, przypomni sobie tą sytuację. Szybki rzut na witalsy, wszyscy żyją i w momencie, w którym świecą się kamery, ja już minąłem Wuweksa i szedłem, bo myślałem, że to będzie Priv, a tu Ririka siedzi na kamerach, no ale trzeba było coś zabić, no, no niestety nie ma co. No i zgłoszenie ciała i to nie Ririki, więc tadam! <laughs>
Dobra, poczekajmy. Dobra.
Bomba.
A bomba, czyli mamy bombera jeszcze w grze.
Te, nie mogłam zgłosić, dlatego tak się, e, tak się, wiesz, e, kręciłam, żebyś zgłosił, nie?
No, ewentualnie ty jesteś jesterem, którym po prostu...
A gdzie?
Nie, aż tak panicznie bym się nie kręciła.
Ale... Ale czekaj, czekaj.
Ogólnie wydaje mi się, że bombę mogłam dostać na komsach, ale nie jestem pewna.
Nie, dobra. Czekaj, tam był Wojtek, Army, Chipsek, ja i chyba Gawwik jeszcze.
Ale gdzie?
Na komsach.
Na komsach jak były.
Na komsach mnie nie było.
Nie, ja, ja, mnie nie było na komsach, ja byłem w adminie.
Dobra, wiadomo ile mamy impostorów, czy niezbyt? Bo nie patrzyłem.
E, nie.
Jed, jednego.
Nie wiemy.
I skąd wiesz, Wojtuś?
Powiedziałem na początku gry, kiedy mi się pokazała jakaś rola i to jest jeden impostor.
Dobra, ale może b- mogło być, z- może być zero, Wojtuś, bo mógł umrzeć przez bombera. Chyba jest neutralny ustawiony, co nie?
No to może być neutral.
Dobra, a nakreślicie mi sytuację, co się stało?
Ja wchodzę so...
E,
Dobra, ja zgłosiłem, więc ja powiem. Po prostu weszłem sobie do office'a na, ko- na ten, na Witalsy, zobaczyłem, że jedna osoba nie żyje i widzę, że Pritz się kręci koło ciała. Później, pu- później Rilika nie żyje, więc ciało Riliki jest bardzo świeże. Z dwie sekundy ma.
Yy... Mhm, okej.
Dobra, Wojtu,
e, zabijam Joakinga około dziesięć sekund temu, wydaje mi się.
co zrobiłaś?
No, zabijam bombą.
A!
Jezu!
Czyli jesteś bomberem.
Nie! Dostałam pompę na łeb, przecież mówię.
Yy.
Dobra, e, czyli raczej to nie, nie byli to ro- lowersi. A.
Jedyne, co mogę powiedzieć ciekawego do tej sprawy, jeżeli ciało jest w ofisie, to na adminie Wojtek był.
Na adminie był Wojtuś, więc zostaje Chipsek i Gawwik, żeby, że zabili Rilika.
Tak.
Gawwik był wcześniej podejrzany.
Znaczy, kiedy byłem
Tak w ogóle dużo
A
podejrzany?
Chipsek tak samo.
na tasków.
No,
Nie, ale to z Gawikiem to było...
Proszę, róbcie taski, pospieszcie się.
Gawwik, byliście wcześniej podejrzani. Chipsek dlatego, że jasny i ty tak samo, że jasny.
Nie, ja Gawwika nie podejrzewałam sam.
Nikt mnie nie podejrzewał, było ogólne podejrzenie, że kolor jasny.
A.
I to taki bardzo jasny, bo ja widziałam coś ala białego. A Gawwik jest y, żółty.
Banankiem jestem.
No żółtawy, no.
Mhm.
Dobra, raczej mamy tylko bombera, bo chwile bardzo powoli idą.
E, mam ewentualnie pytanie, Wuwex, bo wtedy, kiedy ty dobiegłeś na Witalsy, widziałam na kamerach, to komsy padły.
No.
Czy wtedy było jakieś ciało?
Nie, nie było ciało.
A, okej. Dobra, też przydatna wiedza. To co z tym fantem robimy?
Dwóch podejrzanych, Wojtuś był w, w tym, na adminie, chyba że ciało kolejne jest też na adminie.
To nie jest,
Tylko żeby była jasność, ja Wojtka na adminie minąłem jakieś, nie wiem, właśnie z dziesięć sekund temu, nie?
Nie, nie było na adminie.
to nie jest tak, że Wojtek jest kolejną rundę podejrzany?
No nie. Chcecie mnie wywalić.
No nie.
Random vote! <laughs> No cóż, no.
Jeszcze się znasz.
Okej.
Dobrze, no i właśnie fajnie się udało, fajnie udało się wybronić. Praktycznie za tego Morflinga w ogóle już o tym zapomnieli. Co jest bardzo, bardzo dla mnie fajne i pozytywne. No i miałem Priv, którą poluję, ale prawie się wyrobiła w bombera. No praktycznie no, jesteśmy yy, we czterech, więc no niestety później na meetingu zobaczycie, co się stanie. No ale tak naprawdę teraz szukanie, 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 kogo będziemy mogli ciach, ciach, ciach. Jest W X. W X nie był w interesie, żeby go zabić. Jest Chipsek, tam oczywiście w wencie wiadomo kto siedział. Bo jeżeli tu jesteśmy we trójkę, to już nawet wiadomo kto jest tym inżynierem z początku rundy. Yy, a przynajmniej takie miałem wtedy podejrzenia. No i tutaj znowu Grand Prix, runda druga. <laughs> Poprzednio oryginalnie w grze nie zorientowałem się, ale jak się tak dla was nagrywa film, to troszeczkę dużo więcej rzeczy widać, więc Grand Prix tutaj z W X-em było numer dwa. Yy... Często spamowałem tymi komsami, bo zobaczcie na ilość tasków. Tutaj czas bardzo gra na naszą niekorzyść. Yy, I tutaj chyba, o właśnie, jest nasza gąska, gąska, cip, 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 cip. No przynajmniej skończę sobie taski w zaświatach. Chłe, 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 chłe. Yy, a, wcisnąłem chyba sobie przycisk, bo dlaczego nie? Jakiś tam resecik cooldownu, no i została dwójka wspaniałych.
Aha.
Aha. <laughs>
One v one, tak powiadasz.
No na to wychodzi, chociaż kurde źle to wyliczyłem.
A ja mogę mieć prośbę z zagrobu?
<laughs>
Chip, rób, taski.
Rel.
Dobra.
Ehm,
Daj skipa jeden v jeden, a nie, że strzelasz.
Mm, wiesz co? I tak nie mogę strzelić twojej roli.
A, to jeszcze lepiej.
Chociaż niestety wiem, kim jesteś i to mnie boli.
Ja podejrzewam, kim jesteś, ale tak nie do końca.
No okej. No zweryfikujemy na końcu. Tak, zweryfikujemy na końcu, co za beznadziejny strzelanie, za beznadziejny pistolet, że ja... Ach, że ja nie wiem. No tutaj wiadomo, psujemy jeszcze komsy, bo Chipsek nie umie robić tasków. No i pojedynek, no. Tak naprawdę trzeba to szybko zakończyć, więc ja też... Bo najgorzej by było, jakbyśmy to przegrali, bo Chipsek by jednak zrobił taska, nie? No dobrze, piw, paf, piw, paf. No to już wiadomo, że była fajna gra, że się udało. No i podsumowanie.
Jakim cudem Chipsek jak skończył taski,
Ale szczerze-
Nawet nie próbujcie.
to nie, nie skończony.
Dwie sprawy. Priv, ale mi się udało was oszukać, masakra.
No bo...
Co?
Ja P P G wtedy odwaliłem, zabiłem na waszych oczach.
Kiedy, gdzie?
Do pogadania.
No wtedy na reaktorze.
Aha, czyli, czyli ty nie
Ja, wiedzie, ja podejrzewałam o to, ale miałam rozkminę, czy to się rzeczywiście wydarzyło, czy nie.
No bo ja- Ja wiedziałam, że ty, ty, jest, ty jesteś
Oliwika, ty byłeś testerem, więc lepiej jakbyś tego nie mówiła.
Dlaczego mnie wywaliliście?
na tyle.
Dlaczego zagłosowaliście na mnie?
Wojtuś, ja dałem skipa, bo ja...
Trollowaliście, trollowaliście grę.
Bo byłem impostorem.
No, ale ty tam byłeś w miejscu, gdzie?
Wojtuś, Wojtuś, ja specjalnie dla ciebie dałem skipa.
I... No i yy, zachęcam was do subika, yy, lajka, no i trzymajcie się, cześć.